Dzień dobry, to ja mówię. Są takie dwa internetowe określenia. Jedno to jest boomer, a drugie to jest dziaders. Nie wiem, na czym polega różnica, tak intuicyjnie się domyślam, że boomer to taki wujek z wesela opowiadający e, suchary, no natomiast dziaders to już całkowita katastrofa. Nie rozumie współczesności, nie rozumie tego, co młodzież ma do przekazania. Jak Państwo wiecie, a już na pewno stali goście Polskiej Chaty to wiedzą, ja jestem człowiekiem, który ma alergię na język internetowy i na emotikony. Do szału mnie doprowadzają te wszystkie powiedzonka, dyżurne riposty internetowe. I te słowa roku to też jest kompletna żenada dla mnie, a już coś takiego jak dzban czy X D, no posługują się tym ludzie, którzy nie mają zbyt wysokich wymagań wobec siebie i innych. Teraz jakieś szpącić czy coś takiego zostało słowem roku. Ale ja wspominam o tych dwóch słowach, no bo domyślam się, że za chwilę cała ta postępowa lewicowa młodzież będzie właśnie szpądzić czy szpącić e, i pisać o dziadersie i boomerze sześćdziesięciopięcioletnim Włodzimierzu Czarzastym, który został jedynym, proszę Państwa, kandydatem na szefa nowej lewicy. No i póki co nie słychać głosów, jak w przypadku Prawa i Sprawiedliwości, że dziadek jest prezesem i do tego jeszcze zamordyzm, brak demokracji. No, wczoraj mówiłem o podwójnych standardach, jeśli chodzi o traktowanie fundacji. Dzisiaj mamy taki przykład z polityki. Ale proszę Państwa, to jest tylko wstęp do tego, co chciałbym powiedzieć. Bo jeśli, jeśli jesteśmy przy osobie Włodzimierza Czarzastego, to starsi widzowie z pewnością kojarzą taką aferę, która się nazywała aferą Rywina. I tam pan Czarzasty grał no, jedną z głównych niechlubnych ról i to on był osobą odpowiedzialną ponoć za słynną wstawkę lub czasopisma. Nawiasem mówiąc, kręciła się tam koło tego wszystkiego też niejaka pani Jakubowska, obecnie gwiazda prawicowych mediów w Polsce dwadzieścia cztery. No i wówczas, kiedy wybuchła ta afera, a jeszcze po drodze pan Czarzasty za pierwszych bodajże rządów Prawa i Sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry wylądował na glebie. Te zarzuty nie utrzymały się później w sądzie. W każdym razie wydawało się, no i gdy lewica w ogóle wypadła z Sejmu, wydawało się, że co jak co, ale kariera takiego pana jak Włodzimierz Czarzasty jest całkowicie przekreślona. Bardzo podobnie e, sytuacja wyglądała, gdy e, Donald Tusk opuszczał Polskę, wyjeżdżał do Brukseli, no a później jeszcze przez kolejne lata bał się trzęść portkami wrócić do Polski, bo wiedział, że PiS ma gigantyczną przewagę, a wrócił do Polski i stanął na czele Platformy Obywatelskiej dopiero wtedy, gdy miał wyraźne sygnały, że to może być moment przełomowy. No tak jak zwykle Tusk bierze się za łatwe zadania. No tak czy inaczej wielu analityków, i w tym muszę przyznać ja, twierdziło, że to już jest raczej po Tusku, że to nie jest człowiek, który na to, do tego miejsca, w którym był, a był na szczycie, gdy był premierem, bo ten tytuł Króla Europy to jest żenada. Ja do dzisiaj nie, nie kojarzę za bardzo, kim on tam był, chyba przewodniczącym Rady Europejskiej, czy kimś takim. No w każdym razie teraz to nawet chyba nikt nie wie, jak się nazywa ten następca Donalda Tuska. Bo wiadomo, że komisarz europejski jest tam najważniejszy. W tej chwili to jest von der Leyen, a wcześniej był pan, któremu Tusk zakładał marynarka i ten pan był z reguły nietrzeźwy. I to są przykłady takiego odradzania się w polityce jak Feniks z popiołów. Zresztą można tutaj też zaliczyć Jarosława Kaczyńskiego po dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie nastąpiła ta schizma i to podwójna, może nawet potrójna, gdzie najpierw P J N zorganizował akcję dywersyjną, później Solidarna Polska ze Zbigniewem Ziobrą i Kurskim, który wbił nóż w plecy, no a dwa tysiące piętnasty i później dwa tysiące dziewiętnasty to już naprawdę był, no to była miazga, jak się mówi w internecie właśnie, bo to podwójne zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące dziewiętnastym i później w dwa tysiące dwudziestym to było wyraźne podkreślenie przewagi na scenie politycznej. Pamiętam też taki moment, gdzie prezes Jarosław Kaczyński mówił o tym, zbulwersowany był tym, że PiS nie zdobyło większości konstytucyjnej. Była straszna afera, która wybuchła po tych wyborach. No ja się wtedy pukałem w czoło, a teraz jak widzimy, marzenia o czterdziestu procent kończą się na wyniku dwudziestu pięciu procent, co przewidziałem i co się niestety e, sprawdza. Ale mamy też drugą stronę tego samego e, medalu. Wielkie sukcesy, e, które miały być już jakby przemeblowaniem polskiej sceny politycznej. Tutaj można wymienić w kolejności chronologicznej Janusza Palikota, Pawła Kukiza, Ryszarda Petru z Nowoczesną i w końcu no, tego, który w tej chwili całkiem zszedł na margines polityki, nawet zrezygnował z kandydowania na szefa partii własnego imienia, czyli Szymona Hołowni i jego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Kiedy ci panowie zaczynali, no to kto dzisiaj z perspektywy czasu wtedy mówił, no byli te pewnie tacy, co krzyczeli, że Palikot będzie siedział, ale na pewno nie wyobrażali sobie tego, że w jakich sytu-, w jakich okolicznościach Palikot pójdzie siedzieć i że towarzyszyć mu będą przynajmniej na sali sądowej i również w prawomocnym już wyroku, bo też został skazany niejaki Kuba Wojewódzki. Kto by pomyślał, że kariera z Pawła Kukiza potoczy się w takim kierunku, że on ani w, ani w P O, ani w, w, w Platformie Obywatelskiej nie skończy jako koalicjant, chociaż o PiS się otarł, ale to w takich no, osobliwych warunkach, ale trafi do Władka Kosiniaka-Kamysza, do, do P S L u i z tym P S L-em się pożre. Kto by, proszę Państwa, przypuszczał, że Petru wyleci z polityki z powodu, z powodu jednej wycieczki na Maderę i że z Nowoczesnej zostaną wióry, kiedy przejmie tą Nowoczesną babokracja, bo jak wiemy, Lubna Lauer bodajże została przewodniczącą po Petru i ta partia już natychmiast, natychmiast zgasła. No i wreszcie Szymon Hołownia, który miał być nowym otwarciem, trzecią drogą, gdy zaczynał funkcjonowanie na stanowisku marszałka Sejmu, to no większość piała z zachwytu. Nieliczni sceptycy, jak tutaj przed Państwem siedzący, mówili, że to będzie materiał, który się bardzo szybko zużyje i wykruszy i skończy na samym dnie. No bo już ileż można robić, za przeproszeniem, moje ulubione słowo, za pajaca, to się wcześniej czy później musi znudzić i tak też się stało. I klamra do tego, do tego wszystkiego to jest jeszcze, o czym Państwu opowiedziałem przed chwilą, to są jeszcze te nieustanne, to, to nieustanne bombardowanie sondażami, analizami, prognozami na wiele lat przed wyborami. Proszę Państwa, żadna z tych prognoz sprzed dwóch, trzech lat nie przełożyła się na to, co ostatecznie Polacy wrzucili do urn. Więc opowiadanie o tym, co jest tu i teraz i co i jak to się przełoży na wynik wyborczy, jest całkowicie bez sensu. Zadaniem polityka jest robienie zupełnie czegoś innego. Mianowicie zadaniem polityka jest przygotowanie bazy na to, co się będzie działo za dwa lata. I tutaj nie jeden się jeszcze może zdziwić, bo w całym tym procesie politycznym jest jeszcze coś takiego, co się nazywa nieprzewidzianymi okolicznościami. Proszę Państwa, jakby wyglądała nasza scena polityczna, gdyby nie pomór i gdyby nie Ukraina? Przypuszczam, że notowania PiSu by były znacznie, znacznie wyższe i prawdopodobnie nie doszłoby do oddania władzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo dwa największe błędy PiSu to oczywiście polityka pomorowa i polityka wobec Ukrainy. To jest ten ten pakiet wyborców, brzydko mówiąc, który odszedł od PiSu, a w tej chwili głównie zasila nawet nie Konfederacja, a Koronę Grzegorza Brauna, Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna, to są właśnie ci ludzie, którzy mają dość miękkiej polityki PiSu, i nie tylko wobec Ukrainy, ale wobec Unii Europejskiej, w ogóle tego zmiękczonego kursu, który pre- prezentował Mateusz Morawiecki. No i tu się stało coś, co, czego Jarosław Kaczyński, przed czym Jarosław Kaczyński bronił się całe swoje polityczne życie, czyli u mnie, czyli ode mnie nic na prawo. Co by się stało, proszę Państwa, no gdyby właśnie nie wycieczka Petru na, na Maderę? Jakby się potoczyły losy polityczne, gdyby nie afera związana z podsłuchami Sowy i przyjaciół, czy Tusk wylądowałby w Brukseli, czy by został i dobiłby ostatecznie Platformę Obywatelską. Pamiętamy sytuację z wyborami prezydenckimi, kiedy to kandydatką była prawdziwa prezydent pani Kidawa, Małgorzata Kidawa-Błońska. I jaki był manewr z tym związanym, kiedy wymieniono po raz pierwszy wymieniono w Polsce kandydata już po ogłoszeniu oficjalnym na prezydenta. No i dużo nie brakowało, żeby Rafał Trzaskowski został prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. No i wreszcie, e, proszę Państwa, sytuacja najbardziej aktualna, czyli to, jak wszyscy, czy większość, no wszyscy to na pewno źle powiedziane, bo chociażby ja e, nie byłem po stronie wszystkich, ale wiele osób również po prawej stronie mówiło o tym, że kandydatura Karola Nawrockiego to jest nieporozumienie i że to będzie spektakularna porażka i obojętnie co tutaj by Karol Nawrocki nie wyczyniał, to, to Trzaskowski te wybory wygra i to wygra z solidną przewagą. Ten element nieprzewidywalności jest, proszę Państwa, najważniejszy, więc mówienie tu i teraz, że oto Braun będzie szedł po piętnaście procent, a PiS spadnie poniżej dwudziestu procent, to są oczywiście wróżby z fusów, nic więcej. To, co, co się wydarzy za dwa lata, nie wiemy. Tego nie wiemy, tego nie wie nikt. Nawet najbardziej przenikliwy analityk, jak moja nieskromna osoba, nie powie Państwu z jakimkolwiek prawdopodobieństwem, co się wydarzy za dwa lata. Ale to nie znaczy, że można usiąść na tyłku i czekać na to, co spadnie, jakie, jakie nadzwyczajne okoliczności spadną. A ja jestem przekonany, że w ciągu tych dwóch lat wydarzy się coś, coś nadzwyczajnego, co przemebluje polską scenę polityczną. Tylko na to przemeblowanie trzeba być gotowym. I co jest najważniejszym problemem w tej chwili po, po stronie prawicowej? Ano właśnie to, że każdy żyje dniem dzisiejszym. To, co się dzieje w PiS, no to już jest, proszę Państwa, to już naprawdę woła o pomstę do nieba. Nie wiem, ile się jeszcze musi wydarzyć i co się jeszcze musi wydarzyć, aby przyszła ta generalna refleksja na Nowogrodzkiej, że czas wymienić prezesa, czas wymienić kierownictwo, bo naprawdę te sondaże lecą na pysk i to nie, i to nie jest żadna manipulacja. Akurat jeżeli chodzi o notowania PiSu, to nie jest żadna manipulacja. Pompowany jest Braun, pompowana jest Koalicja Obywatelska przez tą, przez tą ogólnopolską grupę badawczą i C B O S, to widać gołym okiem, bo nie ma takich cudów w przyrodzie, gdzie notowania rządu są na granicy trzydziestu procent, a notowania partii rządzącej głównej po czterdzieści procent. To jest ewidentna, ewidentna pompka. Także te zabiegi sondażowe, które, no i teraz też dla Gazety Wyborczej zrobiono ten Opinia dwadzieścia cztery chyba sondaż typowo, typowo propagandowy, gdzie lewica się nie łapie do Sejmu, czyli komunikat jasny, idźcie na jednej liście z Tuskiem albo was nie, nie będzie. No i Braun ma tam już też prawie dziesięć procent, PiS oczywiście ma dziś dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć i koalicja coś tam podwyżej trzydziestu czterech, czterech chyba. Proszę Państwa, bez względu na to, jakie są okoliczności, co nas zastanie, co nam spadnie z nieba, czy z piekła się, się wydobędzie, trzeba być przygotowany na każdy wariant i na każdy scenariusz. Tymczasem każda, prawi-, każda z tych prawicowych partii żyje dniem dzisiejszym. W PiSie wygląda to najgorzej. Ta euforia, która jest w tej chwili u Grzegorza Brauna, no, a jest też niczym nieuzasadniona, no poza tym, że że zwolennicy Brauna i sam Braun nagle uwierzyli w sondaże, bo te sondaże są oczywiście korzystne na papierze i już teraz twierdzą, że to poparcie jest znacznie większe jeszcze nawet niż te absurdalne, podpompowane sondaże. A tutaj chociażby te kwestia procesów Grzegorza Brauna i postępowań wobec nich. Przypomnę, że osoba, która jest skazana ze ścigania publicznego, ze oskarżenia publicznego za przestępstwo umyślne, a te zarzuty, które ma postawione Grzegorz Braun, wypełniają te kryteria, nie może kandydować w żadnych wyborach, nie tylko w wyborach parlamentarnych tutaj, ale w Polsce, ale w wyborach do Parlamentu Europejskiego na przykład. No co to oznacza? No to oznacza, że lider, lider partii będzie stał jakoś z zewnątrz, być może z więzienia będzie nadawał, bo tych procesów jest, jest kilka, a rządzący sobie skalkulują, co się bardziej opłaca, zdelegalizować partię Brauna, jeśli będą zapadały takie wyroki skazujące, no i sam, samego Brauna, to sam Braun to z definicji będzie uziemiony, czy właśnie robić z niego męczennika, bohatera i napędzać to poparcie dla Brauna, no po to, żeby uniemożliwić powstanie koalicji, bo wiadomo, że z Braunem będzie to bardzo, bardzo trudne. Natomiast ten przekaz, który z kolei słyszymy z Konfederacji, Konfederacji bez korony polskiej i ten przekaz, monotonny przekaz, jaki słychać ze strony Sławomira Mentzena, oparty na darwinizmie społecznym, oparty na tych no, spadach po złotych myśli po Januszu Korwin-Mikke, to jest też gwiazda jego jednego sezonu. To się, to się już zużywa. Widać, że to notowanie PiS słabnie, ale wcale nie, nie zyskuje na tym Konfederacja, no bo to, to już jest nudne. Natomiast te spektakle, które organizuje Braun, one docierają o dziwo do młodych ludzi, no ale tutaj też w internecie jest bardzo mocne Bardzo mocna reprezentacja tej partii. No i co tu dużo mówić, to, to, to jest taki pewien rodzaj fanatyzmu, który, mm, no, który napędza to, to, te legendy, które są tworzone wokół Brauna. No niestety jest tam mnóstwo manipulacji też. No, pan Skalik wrzuca filmik, jak to rzekomo Braun został zaatakowany przez Szumowskiego. No, drodzy Państwo, naprawdę, no, w internecie nic nie ginie. Trzeba odgrzebać ten materiał pełny i tam jest skandaliczne zachowanie Brauna wo- wobec Szumowskiego, anty, przeciwskuteczne. I to zresztą było wydarzenie, które miało miejsce już pod koniec pomoru, bo to już była Ukraina, praktycznie nic tam się nie działo w tej kwestii. Nagle zniknęło wszystko, konieczność eliksirowania i zakładania szmat, bo to już druga dawka była i tak dalej. Szumowski w tamtym czasie za nic praktycznie nie odpowiadał. Tam człowiekiem numer jeden, który gnębił Polaków i prześladował, był Niedzielski, więc to był tani rodzaj bohaterstwa. No ale to się niesie po internecie, tylko że tak jak mówię, czy to się utrzyma przez dwa lata? Śmiem wątpić. Czy utrzyma się przez dwa lata ta, ten monotonny, też trochę showmański, tiktokowy styl Sławomira Mentzena? No widać, że on już wpadł w taką trochę spiralę, w jaką wpadał Szymon Hołownia, że przestał być zabawny, przestał być oryginalny, przestał być świeży. No ale najgorsza sytuacja jest w PiSie, gdzie rzeczywiście dziadersów, boomerów i tego nudnego przekazu, konfliktów wewnętrznych jest całe mnóstwo. Jeśli tu nie dojdzie do radykalnych cięć, to będzie bardzo, ale to bardzo kiepsko. No a po lewej stronie to, co, co widzieliśmy, widzieliśmy dzisiaj chociażby, no to, to, to farsa jest, proszę Państwa. No, partia, która się mieni postępowo europejską, no, stosuje metody, no może i europejskie, ale raczej z, z, z Europy Wschodniej i ten ich przekaz to też jest przekaz boomerski, dziaderski. Przecież młodzi ludzie, jeśli już, to to bardziej lgną do Zandberga i tam wbrew pozorom to chyba ze wszystkich partii to partia Zandberga ma, no, w mojej ocenie największy potencjał, no w takim, to oczywiście w granicach swoich proporcji, bo oni rzeczywiście starają się stać z boku od tego wszystkiego, co się dzieje w tych głównych nurtach politycznych i mają, mają ten swój przekaz, który się tam wyróżnia on na tle innych przekazów politycznych. No i sam Zandberg gdzieś tam zrobił wynik pod pięć procent, co jest bazą dla, dla no, startu w wyborach parlamentarnych. Czy dojdzie do porozumienia między jedną i drugą lewicą, to, to, to nie wiem, no ale biorąc pod uwagę to, że szefem lewicy, nowej lewicy znów ma być dziaders Czarzasty, no to śmiem wątpić, że taka w cudzysłowie zmiana przyciągnie młody elektorat, a odbierze ten elektorat partii Razem. No raczej powinno tu być odwrotnie. Jeszcze tylko dla formalności wspomnę o P S L-u.
Ale to jest prawdopodobnie los tej partii przesądzony w ten sposób, że albo uklękną przed Tuskiem i poproszą o wciągnięcie na listy, zresztą podobnie jak z resztkami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, no albo będą poza Sejmem, więc stawiam zdecydowanie na ten pierwszy wariant, że jedna i druga partia zapuka do drzwi Donalda Tuska. Tak czy inaczej, proszę Państwa, polityce nie da się wróżyć na dwa lata do przodu, to znaczy wróżyć można, ale bardzo łatwo się ośmieszyć. I to, ta sytuacja polityczna, jaka jest w tej chwili, z całą pewnością nie będzie taka za dwa lata. Ale żeby to zmienić, to po prostu trzeba być przygotowanym, a ja takich czynności po stronie prawicowej, bo lewicowo-liberalna niespecjalnie mnie interesuje w sensie sukcesu tej, tej formacji, ale po prawej stronie wbrew pozorom widzę stagnację, bo yy, może ta, to określenie nie pasuje do partii Brauna w tej chwili, ale ja bym to nazwał stagnacją euforyczną. Ten euforyzm też zgaśnie, wystarczy jedno potknięcie, jedno drugie potknięcie i ta bańka Ta bańka pryśnie. W Konfederacji dość jasno to zdefiniowałem, jeśli chodzi o PiS, to niestety nic nowego tu nie mam do powiedzenia. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Jeśli władzę Tuskowi chce prawa strona odebrać, to musi się na ten, do tej operacji przygotować. Natomiast ja takich przygotowań w tej chwili nie widzę. Jedno, co mnie w jakiś sposób no, może nie tyle optymistycznie nastraja, no co było jakąś taką jaskółką pierwszą, no to ta akcja promocyjna, czy akcja nie tyle promocyjna, co konferencyjna w wydaniu Konfederacji. Te konferencje przed szpitalami w Polsce, no ale jakoś nie potrafili tego wypromować. No, nie chcę być złośliwy, ale patelnia Berkowicza znacznie lepiej się sama wypromowała w internecie. A największą nadzieją jest oczywiście Karol Nawrocki i to jest taki mocny punkt, stabilny punkt, który być może doprowadzi do tego, że ta sytuacja, atmosfera po prawej stronie się oczyści, oczyści się w PiSie, oczyści się w Konfederacji, bo to porozumienie między tymi dwoma partiami jest niezbędne. Dlaczego tak jest, to mówiłem tysiąc razy i nie chcę już Państwa więcej zanudzać tym zagadnieniem. Niemniej jednak bez jasno sprecyzowanego planu, bez trzymania się pewnych ram, no i przede wszystkim oczyszczenia, yy, oczyszczenia całej tej toksycznej atmosfery, która w tej chwili w tej chwili w PiSie się, się dzieje, no i pokazanie trochę innej twarzy Konfederacji, która się nie może skupiać tylko i wyłącznie na tym, na tym utopizmie pseudoekonomicznym, no to będzie naprawdę bardzo, bardzo trudno Tuska wyrzucić ze stołka. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.